Witam serdecznie dzisiaj po południu, gdzie stopy procentowe w Polsce w 2023 i w 2024 roku. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, i zachęcam wszystkich do tego, żeby śledzić nasz profil na Instagramie, gdzie pokazuję, co się dzieje z AceMarketU po godzinach pracy w biurze. Zaczynamy! Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB, który oferuje teraz m.in. akcje ułamkowe. Akcje ułamkowe umożliwiają inwestowanie w niewielką część akcji wybranej spółki, dzięki czemu nie tylko zwiększają swobodę w doborze walorów do portfela, ale również ułatwiają kontrolę nad inwestycjami. Więcej szczegółów w linku w opisie i w komentarzu. Bardzo gorąco to polecam. Andrzej Stefaniak. Gdzie stopy procentowe w Polsce w 2023 roku i w 2024 roku? Jako że dzisiaj jest święto w Londynie i handel jest w miarę umiarkowany, warto się zastanowić na podstawie tych zmian stóp procentowych perspektyw co do stóp procentowych dla Stanów Zjednoczonych i dla strefy euro, gdzie rynek po Jackson Hole widzi stopy procentowe w Polsce w najbliższych miesiącach i w 2024 roku. Jaką trajektorię inflacji, jaką trajektorię polityki monetarnej wybierają ci wszyscy inwestorzy, którzy własnymi milionami, miliardami dolarów, euro, złotych, funtów itd., itd. obstawiają na rynku najbardziej prawdopodobny, optymalny scenariusz. Zaczynamy od polskich aktywów, które pokazują nam przepływy do polskich aktywów albo od, i bramą wejściową do inwestowania jest oczywiście rynek złotego. I na chwilę obecną, jak widzimy, mamy dzisiaj kolejną sesję w konsolidacji na małej zmienności. Generalnie nic się nie dzieje. Opór 4,50 cały czas się broni, ale nie ma także presji na rzecz umocnienia złotego, więc po prostu posłusznie czekamy na następny impuls, który prawdopodobnie nadejdzie z euro-dolara i to on wyznaczy nam najbardziej prawdopodobny kierunek dalszego zachowania krajowej waluty. Widzimy także stabilizację na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych liczonej przez indeks WIG20. Na razie tutaj niewiele się dzieje, także cały czas walczymy o ten ważny poziom 2000 punktów, a jak wiemy, wsparcie kończy się dopiero w rejonie 1975 punktów, a do tego poziomu naprawdę jeszcze bardzo daleko. I na przestrzeni już tego tygodnia, kiedy walczymy o to wsparcie, ten poziom nawet nie został punktowo zaatakowany, co pokazuje, że jest bardzo dużo chętnych do tego, żeby kupować teraz polskie akcje, licząc na to, że ten 200-punktowy spadek jest tylko lokalną korektą. Drodzy Państwo, ale jak wiemy, ta tendencja światowa do kupowania ryzyka wynika z inwestowania w perspektywy co do sztucznej inteligencji. Ta sztuczna inteligencja może być takim zapalnikiem, który doprowadzi do skokowego wzrostu efektywności przedsiębiorstw i podobnie jak 20 lat temu, kiedy zaczęła być Przez rynek dyskontowana hossa internetowa, wpływ internetu na biznes, tak teraz, kiedy bardzo modnym tematem staje się sztuczna inteligencja, inwestorzy obstawiają, czy ten czynnik rzeczywiście wpłynie na wyniki przedsiębiorstw, będzie takim game changerem, który doprowadzi do zwiększenia efektywności biznesów, czy też nie, i na naszych oczach będziemy to śledzić. I w tym miejscu zachęcam do dwóch super ważnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu o NVIDII, która bez względu na to, czy która spółka najbardziej skorzysta ze sztucznej inteligencji, to NVIDIA, która dostarcza procesory, powinna być tego jednym z głównych beneficjentów i to właśnie na tej spółce skupia się handel. Więc NVIDIA, która znów to zrobiła, czyli zaskoczyła inwestorów wynikami, jakie są perspektywy, warto się z tym materiałem zaznajomić oraz także podlinkowanym tam na dole materiałem, jak inwestować w sztuczną inteligencję, jak próbować wykorzystać to zjawisko do tego, żeby zwiększyć wartość swojego portfela i żeby zmniejszyć ryzyko. Przypominam, te super ważne materiały, które naprawdę rozszerzają naszą wiedzę, są podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. A wracając do aktywów ryzykownych, kiedy jesteśmy na giełdzie papierów wartościowych, kiedy już patrzymy na to, co się dzieje, kiedy wiemy, że głównym czynnikiem, który teraz doprowadzi do tego, że mamy do czynienia ze wzrostami indeksów giełdowych, obserwujmy także inne aktywa, zwłaszcza polskie obligacje.
Na gdzieś tyle, na 90% czytam handel, tylko przykładam kostki. Nie przekroczyć tego.
Polskie obligacje, które wyceniają także przyszłą ścieżkę polityki monetarnej oraz tego, jaka może być dyskontowana inflacja w naszym kraju, pokazują, że inwestorzy spodziewają się spokojnego obniżania tempa wzrostu inflacji, wzrostu cen, ale także spodziewają się, że dojdzie do obniżek stóp procentowych.
Dobra, to ja zmierzam, latam, mogę złapać telefonicznie, ale liczy się na telefon.
No i warto się zastanowić, gdzie te stopy procentowe mogą być na przestrzeni następnych miesięcy i 2024 roku. W pierwszej kolejności obserwujemy te stawki wiborowe. Jak widzimy, one także systematycznie z miesiąca na miesiąc są coraz niższe, a rynek zakłada, że pierwsza obniżka stóp procentowych w Polsce będzie miała miejsce 3 października, czyli na początku października będzie pierwsza obniżka stóp procentowych, która uruchomi proces zmiany cyklu monetarnego na cykl obniżek stóp procentowych. Według rynku, jeszcze raz przypomnę, który obstawia te ścieżki własnymi milionami, miliardami euro, złotych, funtów, dolarów itd., itd., to właśnie ci inwestorzy zakładają pierwszą obniżkę stóp procentowych w październiku oraz kolejne obniżki. Obniżka pierwsza może mieć miejsce już we wrześniu i to by było pewnego rodzaju zaskoczenie dla inwestorów, ale pełna obniżka jest wyceniana za miesiąc 3 października Czyli już wkrótce oddech powinien złapać wszyscy ci, którzy mają zobowiązania dyskontowane o stopę procentową. Na koniec roku, na koniec 2023 roku w rynku są już kolejne co najmniej 2-3 obniżki stóp procentowych. Czyli stopa procentowa według rynku na koniec 2023 roku ma być obniżona 3 razy o 25 punktów bazowych, czyli już znacząco i ten oddech dla tych wszystkich, którzy mają kredyty, powinien być dość dobrze widoczny. A jak zobaczymy perspektywę na trzeci kwartał 2024 roku, no to widzimy, że stopy procentowe prawie są obniżone w oczekiwaniach o 200 punktów bazowych, czyli naprawdę dość sporo. Stopa procentowa według rynku miałaby wtedy spaść w okolice 4,75 do 5%. No i ten przedział jest teraz wskazywany jako najbardziej prawdopodobne miejsce, gdzie za rok będziemy ze stopami procentowymi w Polsce. Ale to nie wszystko, ponieważ jeżeli zobaczymy dalsze perspektywy co do stóp procentowych, to na koniec 2024 roku można spodziewać się kolejnej, jeszcze jednej albo może nawet dwóch obniżek stóp procentowych, także na przełomie 2024-2025 stopy procentowe osiągną w Polsce poziom 4,5%. No i zobaczymy co dalej, ponieważ w ostatnich dniach zaczyna się wypłaszczać oczekiwanie co do tych dalszych terminów, jeżeli chodzi o stopy procentowe w Polsce. No i zobaczymy co dalej, ponieważ no naprawdę temat związany z globalną inflacją jest bardzo, ale to bardzo rozwojowy. Część inwestorów boi się powielenia schematu z lat 70., a wtedy właśnie po takim okresie oddechu inflacyjnego, zmniejszenia inflacji, który trwał rok, półtora do 2 lat, znowu nastąpił kolejny wysyp. Następna fala inflacyjna, która była już mocniejsza niż ta wcześniejsza fala. No i zobaczymy, naprawdę na naszych oczach będziemy obstawiać, czy właśnie taki scenariusz będzie się teraz powielał. Na chwilę obecną nie jest on scenariuszem bazowym, ale naprawdę część inwestorów boi się, że taki schemat faktycznie może być powielony i by oznaczał nawrót tendencji wzrostowych stóp procentowych po 2025 roku także w Polsce. Więc gdzie stopy procentowe w Polsce w 2023 i 2024 roku? Perspektywy są optymistyczne, że raczej ten scenariusz, że ten scenariusz będzie raczej optymistyczny niż pesymistyczny i że za rok stopy procentowe mają już być znacząco niżej niż jest to teraz. Więc to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość. I jak zachowują się inne ważne klasy aktywów, ale teraz już na całym świecie. Dopiero teraz, kiedy Amerykanie wracają na rynek, zacznie się prawdziwy handel na rynkach finansowych podczas dzisiejszego dnia.
Na razie amerykańskie obligacje są cały czas na tych poziomach, co w piątek, więc nic tutaj nowego się nie dzieje. Euro-dolar cały czas także się konsoliduje wokół tych poziomów, które były w piątek. A jak widzimy tutaj na wykresach średnioterminowych, według rynku, gdyby inwestorzy postanowili dalej umacniać amerykańskiego dolara, to poziom 1,0650 byłby miejscem, gdzie byłby potencjalnie kolejny poziom wsparcia. Warto być tego świadomym, ale także tego, że w rejonie ostatnich piątkowych minimów mamy przebieg dolnego ograniczenia półrocznego kanału wzrostowego, więc to miejsce, z którego doszło do tego odbicia, zupełnie nie jest przypadkowo. Wynika m.in. z analizy technicznej. Indeksy giełdowe w piątek pokazały swoją, moim zdaniem, siłę. Powrót nad poziom 4400 punktów to jest sygnał, że popyt próbuje przejąć inicjatywę. Ze statystycznego punktu widzenia tydzień po Jackson Hole indeksy giełdowe rosły. Tak mówi nam historia z ostatnich 20 lat, dlatego też myślę, że część inwestorów stawia na taki scenariusz. Indeksy giełdowe w Europie także nic tutaj nowego nam nie pokazują i bardzo podobnie zachowuje się Bitcoin, więc na razie sesja jest na przeczekanie i dzisiejsza sesja na Wall Street pokaże nam ten sentyment, czy rzeczywiście on odwraca się na ten bardziej optymistyczny dla inwestorów związanych z ryzykiem. I na koniec światowe surowce. Na złocie, który jest generalnie pochodną zachowania amerykańskiego dolara i rentowności amerykańskich papierów. Nic tutaj też nowego się nie dzieje. Srebro imituje zachowanie ceny złota. Tutaj korelacja między tymi dwoma aktywami jest na poziomie plus 0,8, czyli jeżeli złoto rośnie, to rośnie także srebro, a jeżeli złoto spada, to prawdopodobnie będzie spadać także srebro. Warto być tego świadomym, więc to powielenie mamy tutaj i obserwujemy. Część inwestorów uważa, że buduje się tutaj konsolidacja i wykorzystują ten oscylator stochastyczny, który ma być według nich najlepszym narzędziem do gry w konsolidacji. I mamy także próbę utrzymania wsparcia na cenie miedzi, ale także niewiele się tutaj dzieje. Konsolidacja jest widoczna i ten scenariusz bujania się między bandami jest scenariuszem bazowym dla ceny miedzi i nawet dla rynku platyny także te scenariusze wydają się najbardziej prawdopodobne według rynku, według tego konsensusu, do którego dotarłem na Bloombergu. Drodzy Państwo, jeszcze raz zachęcam do zapoznania się z wszystkimi materiałami, które poszerzają naszą wiedzę o to, jak inwestować w sztuczną inteligencję. I tam na dole są dwa specjalne raporty właśnie temu poświęcone. Jak inwestować w sztuczną inteligencję i czy NVIDIA znowu, która zrobiła, czyli zaskoczyła inwestorów, czy ona będzie miała wpływ na rynek i czy te czynniki związane ze sztuczną inteligencją doprowadzą do nawrotu scenariuszy prowzrostowych, scenariuszy które będą korzystne dla popytu na ryzyko, czyli mówiąc w skrócie, czy wróci hossa. Przypominam, te dwa super ciekawe raporty o sztucznej inteligencji tam na dole są podlinkowane w opisie i w komentarzu. Warto się z nimi zaznajomić. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Jeszcze zachęcam wszystkich do tego, żeby polubić nasz profil na Instagramie. Także tam na dole jest do niego specjalny odnośnik, by zobaczyć, co robi AceMarketU po godzinach pracy w biurze. Pozdrawiam, stopy zwrotu, trzymajcie się, cześć!
Jeśli uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.